Cześć. Dzisiaj pokażę Wam mój eksperyment ze stanowiskiem wkopywanym w ziemię. Także zapraszam. Dobra, w takim razie co nam jest potrzebne do zrobienia takiego stanowiska? Jakiś pniaczek, w moim przypadku jakieś pół metra. Zwykła łopatka. Może być saperka, może być cokolwiek, co pozwoli Wam tak naprawdę wykopać dziurę w podłożu, w którym chcecie kopać. No i w moim przypadku sznurek z butelki. Z tego prostego powodu, że nie chcę niszczyć zwykłej liny, a on dość dobrze znosi właśnie takie brudne warunki typu ziemia, woda, tak dalej i w sumie nie za dużo mu to robi. Więc budowę naszego stanowiska zaczynamy tak naprawdę od wyznaczenia sobie, jak szeroki musi być nasz dołek i w zależności od tego, jak miękka jest ziemia, wykopania sobie pod kątem dziury na, myślę, że półtorej długości łopatki czy coś takiego. Tak naprawdę zależy to wszystko od tego, jak miękka jest wasza ziemia. Jeśli to będzie lita skała, no to na pewno będzie trzeba wykopać mniej tej dziury. Jeśli planujecie <laughs> działać na większych ciężarach w bardziej miękkiej ziemi, na pewno ten dołek będzie musiał być głębszy. Nie będę Was tym zanudzać. Każdy wie, jak wygląda <laughs> kopanie dziury w ziemi. Widzimy się w momencie, w którym już będę mieć to gotowe. Słuchajcie, nasza dziura jest już wykopana. Mieści cały nasz kijek. Oczywiście, jeśli <laughs> to by była kłoda, to byśmy wsadzili tutaj kłodę. I coś, co należy zaznaczyć, a nie wiem, czy zaznaczyłem na poprzednim nagraniu, to jest to, że ta dziura powinna mieć tutaj taki skos. Tak jak widzicie teraz. W kierunku, w którym będziemy ją obciążać. W moim przypadku będzie to w tamtą stronę. I kiedy już mamy wykopaną tą dziurę, kiedy mamy wsadzony już ten, znaczy przymierzony już ten drewniany element, który będzie nam robić, obwiązujemy sobie pętlą z naszej liny tutaj na środku. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Można się przywiązać bezpośrednio liną do tego, no ale chcę Wam pokazać jeden fajny trik, który da się z tym stanowiskiem zrobić. I w miejscu, w którym się przywiązaliśmy, w moim przypadku będzie to tu, w tej naszej dziurze wycinamy sobie tutaj taki cienki rowek w ziemi, po to, żeby można było przeciągnąć właśnie czy to linę, czy to jakiś inny element do zaczepienia. Dobra, no ja się zabieram za drążenie naszego rowka tutaj, wiązanie linki do naszego patyka i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, gotowe stanowisko wygląda w sposób następujący. Ja teraz jestem na nim oparty. Zaraz zluzuję. Jak widzicie, tu mamy całą masę sznurka, który nie boi się ziemi, szekla, na to, żeby połączyć to ze zwykłą liną oraz wkopane w ziemię kawałek pieńka. Zaraz zobaczymy, jak to działa z hamakiem.
Może jakieś podsumowanie już po. Nic. Pozostało to wszystko sprawdzić. No cóż, co mogę powiedzieć? Mission failed. <laughs> No za blisko, za blisko i za miękka ziemia. Fajny bajer, fajny bajer, ale tak jak już mówiłem, ta ziemia jest po prostu za miękka. Spróbujemy jeszcze to zrobić troszkę inaczej, może troszkę dalej, żeby te obciążenie zamiast iść tak bardziej do góry, tak jak szło teraz, szło bardziej w tamtą stronę, żeby cała ta ziemia przyjmowała te obciążenie zamiast tego kawałka ściętego pod ukosem. No. Moi drodzy, wstępne testy wykazały, że tester jest za ciężki, <laughs> więc z tego miejsca, które zakopałem, zamaskowałem, nie zostawiamy po sobie syfu w lesie, przenoszę się w tamto miejsce, gdzie jest trochę twardsza ziemia, bo dalej chcę powiesić hamak. No a was dzisiaj już żegnam. Fajnie było z wami to przetestować. Ja się nie poddaję. Jeszcze muszę powiesić hamaka, który zobaczycie w następnym odcinku, czy tam filmie. A na dzisiaj to by było na tyle. Na dzisiaj to by było na tyle. No, składnia jak ta lala. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.